Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale.
Dzisiaj nagrywamy, jak wygląda Weihnachtsmarkt, czyli po polsku Jarmark w Niemczech.
Dokładnie.
Bo um, takie różne szczegóły, które są inne, co je się tutaj, pokażę wam właśnie w dzisiejszym filmiku. Jeżeli takie filmiki wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i napiszcie nam to w komentarzu.
I tak by the way, czy to nie jest idealny w ogóle czas, żeby nagrywać takie filmiki?
Dokładnie.
Padał śnieg i jest biało. Przy Grinchu w dodatku zaczęliśmy ten filmik, także idealne.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że w ogóle nas słyszycie, bo jest dość głośno.
No.
W ogóle to jest takie dziwne, chyba z dwie osoby <laughs> stoją dokładnie przed nami i się na nas patrzą.
No.
Ale całe szczęście nas nie rozumieją, także...
Udajemy, że jesteśmy turystami.
Dokładnie, że nie rozumiem po niemiecku, żeby po prostu było nam milej dzisiejszy filmik nagrywać.
Dokładnie.
Ja mam rękawiczki, także jestem gotowa trzymać kamerę. Um, także zaczynajmy. Wchodzimy. Aha, dobra, tutaj jest taka po prostu informacja, że jak się pije coś e, z alkoholem, to po prostu... Um, nie, stop, czekaj. Der Verzehr von mitgebrachten alkoholischen ist und... Aha. Tutaj po prostu pisze, że um, nie wolno brać swoich rzeczy do jedzenia, czy um, jakiś,
Swoich e, pić z alkoholem.
jakiegoś picia z alkoholem, dokładnie. A myślałam już, że trzeba w, mas w maskach chodzić czy coś, ale całe szczęście nie. Przy wejściu mamy taką śliczną choinkę z czerwonymi bombkami, która wygląda swoją drogą mega ładnie. Tutaj mamy takie poduszeczki, które się grzeje w mikrofalówce czy w piekarniku. Tu są takie mega... O, ja wiem, co to jest. To są takie patyczki, które się zapala i mega ładnie pachnie tutaj właśnie.
No.
Przypomina mi coś ten zapach.
Szkoda, że nie możecie przez kamerę też poczuć ten zapach, bo serio pięknie pachnie.
Poczuć. Ale mega ładne, bardzo e, takie azjatyckie chyba, nie?
No. Tutaj mamy następną biżuterię. I pięknie to wygląda. Wygląda w ogóle, jakby to był śnieg. O, ale mięciutkie.
Skrzaty oczywiście też są, jakby, nie, jakby miało zabraknąć skrzatów, to było jasne.
E, jak widzieliście filmik z rzeczami świątecznymi, to wiecie, o co nas chodzi z tymi skrzatami.
Można wejść?
Link będzie w opisie.
Tutaj są też mega słodziutkie i malutkie e, ozdóbki na choinkę, takie aniołki. W ogóle za szesnaście euro pięćdziesiąt jedno? No widocznie tak. Mi się wydaje, że własnoręcznie robione, dlatego takie drogie.
Zrobione.
Tutaj są trochę większe, w ogóle są tańsze, a większe. Nie rozumiem, jaka logika w tym.
Tutaj są mega ładne.
Te są nie, nie są po, pod, udekorowane, nie są pomalowane, chyba dlatego.
Aha. No możliwe. Tutaj są śliczne szyszki.
Ale ładne.
Tutaj są jeszcze takie e, Jezusy i aniołki,
Stajenki tam.
Tutaj mamy różne kocyki, um,
Obruzy.
poduszeczki i takie różne rzeczy, nawet skrzaty oczywiście. I tutaj są jakieś cukiereczki. Um, chyba własnej roboty też. W ogóle tu jest dużo własnej roboty. Um,
O, no chyba tutaj nawet to robią, te cukierki.
ale fajnie. Ale fajnie by było, gdyby się mogło nagrać, jak on to robi.
No.
Ale chyba to jest tylko dla pokazu, że o, robimy sami. Mi się tak wydaje.
No, to też... No.
Szkoda. By mieli lepsze sprzedawy, by lepiej sprzedawali na pewno, gdyby to było widać, jak jakaś osoba tutaj stoi i robi. Tutaj są również e, w sprzedaży takie jakby e, grzane wino. Em, oczywiście dla dorosłych za cztery euro z alkoholem, to jest logiczne.
Jakieś premium w ogóle.
Em, no w ogóle jakieś premium. A też również tutaj w Niemczech jest dla dzieci taki punch um, bezalkoholowy.
Bezalkoholowy.
Za
Smakuje podobno um, jak wiśniowy kompot, no.
kompot za trzy euro pięćdziesiąt. Tutaj są różne rodzaje orzechów w tak jakby cukrze, mi się wydaje, takie przypieczone.
No.
Tak to wygląda. Mega pachnie, naprawdę, ja kocham te orzeszki. O, stajenka, ale fajnie. My w ogóle, jak, my już przeszliśmy tutaj trzy razy i może dopiero teraz zauważyłam, nie? Tutaj jest również taka stajenka um, z prawdziwymi owieczkami. A mi się wydaje, że dwa lata temu nie było owieczek prawdziwych. Nie wiem dlaczego, ale w tym roku, jak widać, są. I nie rozumiem, jak one mogą tak spokojnie stać. Mi jest tak zimno. Naprawdę. No ale wiadomo, one mają wełnę i im jest ciepło. Nagramy jeszcze wam tutaj z tej strony. Wszyscy jedzą. One są takie malutkie. A trochę śmierdzi.
Let it snow.
Let it snow, let it snow.
Tutaj są w ogóle mega ładne serduszka, gwiazdki i baleriny w ogóle jakieś są mega ładne. Bardzo dobrze przemyślane, że zrobili takie czarne w środku, że tutaj wszystko od razu się rzuca w oczy, co jest na pewno wielkim plusem dla nich, jeżeli chodzi o sprzedawanie, bo pierwsze co weszłam w tą aleję, to właśnie mi to się wszystko rzuciło w oczy, bo mega dobrze po prostu przemyśleli to.
And the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so.
Tutaj w ogóle jest taka budka um, z zdjęciami, że można wejść i sobie zrobić zdjęcia, od razu wziąć wydruk. Mega fajny pomysł. Tutaj są takie fajne ozdóbki w środku i tutaj właśnie się naciska i robi zdjęcia.
Trzeba cztery euro zapłacić, ale jak się na przykład nie ma czterech euro, tylko pięć euro, to wtedy już e, resztę nie dostaniesz.
<laughs> Bardzo miło. Super. <laughs> Ale mam czerwony nos. Idziemy teraz coś wybrać e, do zjedzenia po prostu, żebyśmy spróbowały tak na żywo e, pierwszą reakcję tak jakby, bo dokładnie dawno nie byliśmy na jarmarku tutaj w Niemczech z racji, że po prostu nie było, przez, wiemy wszyscy przez co.
Dokładnie, żebyście wiedzieli, czy warto kupić. Świrusa, e, wirusa.
Dokładnie, także um, coś znajdziemy i przetestujemy. Tu jest również mega fajne stoisko ze słodyczami. Um, zobaczcie, jak pięknie to wszystko wygląda kolorowo. Tutaj są w ogóle moje ulubione e, żelki i naszej kuzynki też. Pozdrawiamy.
Ale one są jakieś większe, co nie?
No, są większe jakieś.
But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it.
No sam przy, przyszłyśmy tutaj z tak jakby stoiskiem z, z owocami z, w czekoladzie. I właśnie się patrzymy i zastanawiamy, co chcemy spróbować. Na sam przód truskawki.
sześć euro? Serio? No to chyba już, no to chyba już wolę te Trauben.
Trochę dużo.
Albo jabłko. Nie wiem, czy jabłko byłoby dobre. Mi się wydaje, że zbytnio nie.
Tutaj jest w ogóle chili w czekoladzie.
Za jedno euro w ogóle. Um, chyba nie chcę ryzykować i zniszczyć jedno euro <laughs> na takie coś, bo na pewno tego nie zjem nawet połowę. Hallo. Um, einmal Traubenspieß.
Ja, mit der Vollmilch?
Äh, genau.
Zum gleich essen.
Danke. Dobra, będziemy robić próbę testu, ale musimy znaleźć na przykład wolne miejsce jakieś w ogóle, żeby tą próbę testu zrobić. Kochani, już się trochę zrobiło ciemno z racji, że zrobiliśmy sobie przerwę w McDonaldzie. I e, teraz w końcu spróbujemy winogrona w czekoladzie, dokładnie.
Dokładnie. Winogrona w czekoladzie.
Także te pierwsza, Paulina, bo ja mam zimno. Tak w ogóle, e, mi się wydaje, że trzy euro pięćdziesiąt to jest tak w sumie spoko cena, ale też nie najlepsza, bo za sześć winogron w czekoladzie to można też zrobić samemu w domu. Także, no, ale nie jest jakoś strasznie drogo, także nie narzekam i próbuję. Dobra? Mhm. Ale dobra czekolada w ogóle. Patrzymy? Ja tego wgryzę w pół, żeby wam pokazać, bo e, muszę później wyciągnąć, żeby Paulina nie miała zimna. Także próbuję. Mi nie smakuje.
Nie smakuje ci?
Nie.
Mi smakuje. Znaczy,
Moim zdaniem, powiem wam jak... Dobra, tak pokaż mi. Ja wam powiem, jak to smakuje. Also, to smakuje jak najzwyklejsze winogrona, ale dobra, trzeba przyznać, jest dobra winogrona, ale winogrona z roztopioną czekoladą najtańszą, taką mikołajową, mi to nie smakuje.
dobre winogrona, no. No.
Ale nie pogardzę, bo mogę zjeść. <laughs> Znaczy, ta czekolada jest za słodka moim zdaniem. Lepsza by była już ta ciemna. My nie, niepotrzebnie wzięłyśmy mleczną czekoladę. Mogłyśmy wziąć lepiej tą ciemną czekoladę. Ale no trudno. Następnym razem będziemy wiedziały. Ale mi, mi smakuje, tak spoko jest.
Dokładnie.
Nie jakieś najlepsze, ale spoko. My teraz idziemy do sklepów, bo zimno. <laughs> Bo w dalszym ciągu jest zimno.
No.
No. Ale dobra. No. Po krótkim wygrzaniu idziemy teraz e, znowu do jarmarku, żeby wam to wszystko po prostu pokazać wieczorem, jak to wygląda. Um, bo po prostu jest ładnie, dokładnie.
Jak jest ciemno.
Um, do tego jeszcze teraz na pewno jest o wiele więcej osób.
Ale ładne.
Już teraz widzę, że wszystko jest o wiele ładniejsze, jak jest wieczór, naprawdę.
No.
Zobaczcie, kochani, czy to nie wygląda pięknie? Jak ładnie to w ogóle teraz wygląda wieczorem.
No.
Wszystko o wiele ładniej wygląda.
Ej, w ogóle domy są, czy to hotel, nie wiem. Są też zwykłe domy poza jarmarkiem.
No. Tylko, że wygląda to bardzo pomarańczowo.
Dzięki, że mogłam wymówić do końca.
Tutaj kupiłyśmy te czekoladowe e, winogrona, nigdy więcej. Jestem już pewna, że tego nigdy więcej nie kupię.
Ja też. Ale miałabym ochotę na punch.
Punch?
No.
Możemy spróbować.
Nocą owieczki już nie ma jakoś, znikają.
Znikają magicznie, <laughs> magicznie znikają. Już nie ma owieczek.
Ale za to jest piękna, piękna choinka, która jest pięknie oświecona.
Chcesz lampę włączyć z telefonu?
Gdzie jest telefon?
Mam lampę tutaj. Widzicie, co robimy wszystko dla kontentu? Kupiłyśmy sobie Kinderpunch, czyli ten punch dla dzieci, bo my nie pijemy alkoholu po prostu.
I tak w ogóle, e, no nie ma sensu kupować coś, co nie wypijemy koniec końców.
Dokładnie.
Także spróbujemy chociaż ten.
Takie coś, takie coś kosztowało trzy euro pięćdziesiąt plus dwa euro za szklankę. Jak oddamy szklankę, to dostaniemy też nasze dwa euro z powrotem. Po prostu muszą być pewni, że oddacie szklankę i tyle.
No właśnie.
A gdybyśmy nie oddały, to byśmy mogli sobie wziąć po prostu?
Nie wiem, mi się wydaje, że tak.
Za dwa euro taką szklaneczkę? Ale boję się jakoś, nie chcę też.
No ja też. Nie chcę ryzykować.
No. <laughs> Dobra, położymy kamerę. Mamy nadzieję, że nikt nie ukradnie, bo inaczej będzie bardzo słabo.
Będzie słabo.
W ogóle jakie gorące, nie? Zrobimy próbę testu. Mamy w ogóle nadzieję, że w ogóle nas słyszycie. Pachnie wiśnią. Dobra, raz, dwa, trzy.
Już spróbowałam.
No.
<laughs> Tak jak mama mówiła, to smakuje jak um, wiśniowy kompot, ale mega gorący.
Ale gorzej.
Czemu gorzej? Mi się...
Kwaśne.
Przynajmniej nie jest słodki, jak nie wiadomo co.
Nie wiem, mi nic nie smakuje na tym jarmarku. <laughs> Ciepłe ręce wtedy chociaż są. Opłaca się. Opłaca się kupić na początku um, w ogóle przejścia całego jarmarku, bo wtedy macie ciepłe picie i wtedy wam nie będzie tak szybko zimno. Opa, polecamy.
Jak nam.
<laughs> Tutaj ma taki pan e, serek. On się topi, nie wiem, taką jakby lampą, <laughs> nie wiem co to jest. Wtedy je e, ściąga, jak jest wystarczająco e, zapieczone i daje na chlebek. Um, ten chlebek jest taki trochę też przypieczony i jest posmarowany czymś białym, nie mam pojęcia co to jest.
Chyba też ser.
Chyba też jakiś ser, no możliwe. Tak to wygląda.
Ale muszę powiedzieć, że ten ser trochę śmierdzi.
No też mi się tak wydaje. <laughs>
Ale może możliwe też jest tak, że po prostu.
To jest taki typ sera.
No.
Tutaj ten miły pan powiedział nam, że możemy e, sobie nagrywać bez, bez żadnego stresu. I powiedział, że nawet możemy wziąć do ręki i sobie popachnieć. Jak to pachnie?
Dokładnie, na przykład taki kokos.
Sobie powącham sobie próbę testu. Pachnie jak e, kokos. <laughs> Ale ładne, bardzo fajne, em, są mięciutkie.
Und woher kommt ihr?
E, Polen.
Polen.
Ah, okay, cool.
<laughs> Ja.
Schöne Idee, witzig.
Niestety u tego miłego pana nic nie kupiliśmy, ale dziękujemy, że mogłyśmy coś nagrać. No, bardzo miły, sympatyczny.
Bardzo sympatyczny, dokładnie.
Ale myślę, że każdy jest sympatyczny, jak coś chce coś e, sprzedać. No wiadomo.
To jest chyba raczej logiczne.
Ale nie każdy, nie każdy nam pozwolił nagrywać.
Nagraj jeszcze karuzela się
Kręci jak jest świecąca. Proszę bardzo. O, nawet pioseneczka świąteczna. Ej, ty, oni chyba tutaj robią te cukierki. Bo widzisz, jest brudne. Jakby robili te cukierki tu. Mi się wydaje, że nawet robią te cukierki.
A mi się wydaje, że ta rękawiczka tak samo stała jak przedtem.
<laughs> Serio? No. Tutaj jest kolejna jakaś e, karuzela, a my przedtem tego w ogóle tutaj nie widziałyśmy. Tam o, dalej jest jarmark, a my tego w ogóle nie widziałyśmy. I tak naprawdę mamy o wiele więcej do nagrywania, niż się spodziewałyśmy. Tutaj są jakieś e, kiełbaski, burrito, burger, zupy nawet. Wchodzimy teraz do Märchenwald. Nie mam pojęcia, co to ma być. Um, jakiś e, las e, bajek? Tak to się mówi po polsku.
Nie wiem, las, magiczny las po prostu.
No nie wiem.
W jakimś lasu.
Magiczny las. I się, nawet, nawet się opłaciło, że dopiero wieczorem to zobaczyliśmy, bo tutaj jest dużo światła, także w nocy to o wiele ładniej wygląda wszystko. No. Tutaj można zapłacić sobie i pojechać ciuchcią, ale raczej chyba to jest dla dzieci. Wielbłąd w śniegu. Czy wy kiedyś widzieliście wielbłąda w śniegu? Takie rzeczy tylko w Niemczech. <laughs> Tutaj w ogóle trzeba uważać, bo tutaj jeżdżą dzieci um, ciuchcią. Dlatego trzeba uważać. Czerwony kapturek i jego babcia. O, nie widać babci. Oczywiście mamy na myśli wilka. Przebranego za babcia. Tutaj są jakieś w ogóle Kuski?
Kuski. Aha, to z wilkiem. Coś też...
Ale to były kuski czy świnki? Nie wiem. A no, było, była jakaś bajka z mega dużo kusek i nie mogły wyjść z domu. Kazały nie otwierać drzwi, mama kazała, bo wilk grasuje czy coś. <laughs> I wtedy właśnie ten e, pozjadało. Bre. <laughs> Nikola się boi chyba iść po schodach. Wow. Ja nawet nie wiedziałam, że tutaj można wejść. Na pewno wszyscy, co tutaj przychodzą, nawet nie wiedzą, że można wejść. Tylko dzięki nam teraz wiedzą.
Ja...
Dzięki mnie. Ach, zimno. Urocze. Dobra, chyba wystarczająco nagrać Paulina, bo tutaj chcę dziecko też zobaczyć. No dobra, idziemy. O kurde! Alles gut. Danke. Ja. Nie mogę uwierzyć, że to się właśnie stało, naprawdę. Weź mnie nagraj. Ej, w ogóle kamera jest nie jest mokra. Ja się w ogóle właśnie popłakałam ze, z, e, z śmiechu normalnie.
Ja też.
Nie wiem, widać to? No widać chyba. Mam całe mokre spodnie z tego punch. <laughs> Nie mogę uwierzyć. Mam nadzieję, że było słychać, jak Nikola mówiła, że... Mam nadzieję, że było słychać, jak Nikola mówiła, żebym uważała. Jak nie będzie takiego tłoku, to pokażę wam Paulinę spodnie. No. Kochani, my właśnie wyszliśmy z busu, jesteśmy w drodze powrotnej do domu. Um, I muszę wam powiedzieć dokładnie, co się w ogóle stało na tym jarmarku. Um, Paulina prawie, <laughs> prawie spadła. W sensie, my poszliśmy tam do góry schodami, gdzie Paulina powiedziała, że Nikola się boi chodzić po schodach.
No.
I Paulina e, tam po prostu, e, jak schodziła, się nie trzymała poręczy, trzymała w jednej ręce tego punch, w, dru-
W drugiej ręce trzymałam kamerę.
Dokładnie.
E, także nawet nie miałam opcji, żeby się podtrzymać o poręcze.
Dokładnie. I wtedy Paulina po prostu najzwyczajniej w świecie się um, poślizgła, dokładnie.
Pos- poślizgłam po prostu, bo na tych schodach był taki lód, że to jest chore, jaki lód tam był. I no, nie przewidziałam tego, że mogę spaść.
Dokładnie.
I w ogóle punch wylał mi się na spodnie. Zobaczcie w ogóle, jak moje spodnie wyglądają.
E, I taki pan tam był i spytał Paulinę serio teraz, czy Paulina to nagrała.
Czy to nagrałam? Ja powiedziałam, no tak, nagrałam to. <laughs> Także no nieźle.
Ale mega uroczy, mega miły pan, um, sympatyczny, że um, się nie śmiał, tylko, tylko też spytał, czy nagrałyśmy.
No.
Taki, nie wiem, dokładnie, taką pozytywną energię miał.
I czy wszystko okej? Też spytał, żeby nie było. No.
Taki miły był po prostu.
Kończymy już ten filmik. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Dokładnie.
I widzimy się w kolejnym odcinku.
Bye!